Chciałabym Państwa zaprosić do lektury naszej najnowszej publikacji pod tytułem Na wspólnej drodze – nauczyciele języka angielskiego o pracy z uczniami z doświadczeniem migracji. Książka ta jest wynikiem projektu prowadzonego w Katedrze Dydaktyki Języka Angielskiego Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej przeze mnie oraz zespół w składzie pani doktor Werona Król-Gierat, pani doktor Agata Wolanin oraz pani doktor Katarzyna Nosidlak. Celem projektu było zbadanie, w jaki sposób nauczyciele języka angielskiego radzą sobie w środowisku, w zmieniającym się językowo i kulturowo środowisku szkolnym. I mimo że sam projekt był prowadzony przed wybuchem wojny w Ukrainie, myślę, że wiele jego rezultatów jest i problemów jest wciąż aktualnych w obecnej sytuacji. Jak ty-, wskazuje tytuł Na wspólnej drodze, jest to wspólna droga nauczycieli, uczniów migrantów, uczniów polskojęzycznej na drodze do osiągnięcia wspólnej integracji, a jest ona możliwa poprzez język. Skupiłyśmy się w pierwszych, skupiłyśmy się na nauczycielach języka angielskiego, gdyż w pierwszych chwilach, kiedy do-, dołączają do klasy uczniowie migranci, język angielski ma szansę być takim pomostem komunikacji, gdyż jest to język o zasięgu globalnym i uczą się go niemal wszyscy. A same lekcje języka angielskiego z racji swojej komunikacyjnej metodologii nauczania mają szansę stać się takim pomostem wspólnej integracji. Jednak, jak wskazują wyniki badań, droga ta nie jest zawsze taka prosta i łatwa, jest na niej wiele zakrętów. Nasze badanie miało charakter jakościowy i obejmowało dwudziestu trzech nauczycieli języka angielskiego w województwie małopolskim i prowadzone było w formie wywiadów.
Dokładnie cztery lata od momentu przeprowadzenia wywiadu, wówczas jeszcze w czasie pandemii, mam przyjemność spotkać się dzisiaj z jedną z uczestniczek badania, panią Anetą Salą, nauczycielką języka angielskiego z jedenastoletnim stażem.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę podzielić się swoimi refleksjami na temat książki Na wspólnej drodze.
Pani Aneto, jakie wrażenia wywarła na Pani książka? Jakie emocje towarzyszyły Pani podczas lektury? Czy odnalazła Pani w niej siebie i swoich uczniów, uczniów z doświadczeniem migracji?
Tak, książka Na wspólnej drodze to przestrzeń, gdzie na pewno każdy nauczyciel odnajdzie siebie i swoich uczniów z doświadczeniem migracji, zyskując poczucie zrozumienia. To autentyczny głos nauczycieli.
Pani zdaniem, przed jakimi wyzwaniami stoją nauczyciele języków obcych w procesie socjalizacji i integracji dzieci wielojęzycznych w polskim kontekście sytuacyjnym, w szkolnym ekosystemie?
Chyba największym problemem jest brak kompetencji nauczycieli. Oczywiście nie mówię tego w żadnym negatywnym sensie, ale w książce wielokrotnie poruszany jest ten temat, że po prostu otrzymujemy uczniów czasami z dnia na dzień i mamy, mamy się nim zająć, mamy go edukować. Niejednokrotnie sami nie wiemy, kim on jest, jak on się czuje i jakie są jego kompetencje językowe. Może zacytuję. Możliwości doskonalenia zawodowego wymagają wszyscy nauczyciele, którzy nie mieli do tej pory okazji pracować w wielojęzycznym środowisku. Celem takich szkoleń powinno być zaznajomienie nauczycieli, czym jest wielojęzyczność, jakie są strategie jej nabywania i rozwijania, czym różni się przyswajanie języka obcego w klasie i poza nią, czym charakteryzuje się kompetencja wielojęzyczna oraz że nie należy oczekiwać perfekcyjnego opanowania przez jednostkę wszystkich znanych języków. Wiedza taka pozwoliłaby urealnić oczekiwania wobec osiągnięć edukacyjnych dzieci, w szczególności na egzaminach zewnętrznych, a także pozwoliłaby ukształtować bardziej tolerancyjny stosunek do uczniów wielojęzycznych. Dlatego uważam, że książka Na wspólnej drodze jest sama w sobie świetnym szkoleniem dla nas, dla nauczycieli, żeby móc poradzić sobie z nową sytuacją, w której znaleźliśmy się my, ale również nasi uczniowie.
Przytoczony przez panią Anetę fragment jest jednym z wielu przykładów wyzwań, którymi podzielili się z nami nauczyciele. Proces socjalizacji dzieci wielojęzycznych w nowym środowisku szkolnym jest uzależniony od wielu czynników, w tym od zaangażowania różnych osób. W pierwszej kolejności dużo zależy od samych uczniów, ich poczucia sprawczości, przeżytych doświadczeń, indywidualnych cech. Według obserwacji badanych nauczycieli dzieci bardziej odważne, wykazujące inicjatywę w kontakcie z rówieśnikami, biorące sprawy w swoje ręce i przełamujące bariery komunikacyjne, szybciej integrowały się z grupą i odnosiły większe sukcesy w szkole.
Sporo zależy również od nauczycieli, a w szczególności ich postaw wobec nowo przybyłych dzieci i przekonań dotyczących ich wielojęzyczności. Pomimo braku wsparcia systemowego i odpowiedniego przygotowania do pracy z uczniami z doświadczeniem migracji, wielu z badanych nauczycieli wykazało się inwencją i dobrą intuicją. Wykorzystując wielojęzyczny repertuar językowy swoich uczniów, czy podchodząc indywidualnie do potrzeb swoich nowo przybyłych uczniów, co wymagało dodatkowej pracy, często kosztem czasu wolnego. Kolejną grupą, która ma wpływ na proces socjalizacji, to rówieśnicy, koledzy i koleżanki z klasy. Opisane w książce przypadki dzieci wielojęzycznych pokazały różne scenariusze integracji z klasą, od bardziej do mniej udanych. Nowy uczeń wpływa na dynamikę i relacje w grupie, czasem motywując i angażując resztę klasy, a czasem stwarzając okazję do porozmawiania o tym, co ich różni, a co ich łączy. Nie każda integracja w klasie przechodzi jednak łatwo. W książce opisana jest niełatwa historia chłopca, który z racji swojej sytuacji rodzinnej i problemów z komunikacją powoli odnajdywał się w nowym środowisku szkolnym. Nauczyciele często podkreślali, jak ważne są dla nich dobre relacje i współpraca z rodzicami oraz ich zaangażowanie w proces socjalizacji, który budowany jest przecież również poza murami szkoły. Opisane w książce historie dzieci, ich doświadczenia i zmagania, jak i historie ich nauczycieli oraz wyzwania, z którymi musieli się mierzyć, skłoniły nas do zastanowienia się nad tym, jak pomóc i wesprzeć nauczycieli w pracy z dziećmi wielojęzycznymi. Przykłady rozwiązań i karty pracy można znaleźć w ostatnim rozdziale naszej książki.
W naszej publikacji proponujemy praktyczne rozwiązania zidentyfikowanych w naszym projekcie badawczym wyzwań dydaktycznych, które stoją przed nauczycielami pracującymi z uczniami z doświadczeniem migracji. Ostatni rozdział naszej książki zawiera propozycje ćwiczeń, które oprócz korzyści związanych z rozwijaniem sprawności językowych i podsystemów języka, pozwolą nam między innymi na lepsze zintegrowanie nowo przybyłych uczniów z zespołem klasowym, wzbudzenie sprawczości uczniów wielojęzycznych, aktywizowanie tych bardziej nieśmiałych, rozbudzenie ich świadomości metajęzykowej, czy też zmotywowanie ich do systematycznej pracy, w tym również pod kątem państwowych egzaminów językowych.
Większość naszych ćwiczeń została uzupełniona autorskimi kartami pracy, które można kopiować i wykorzystywać na zajęciach języka angielskiego, a po niewielkich modyfikacjach również na lekcjach innych języków obcych. Przyjrzyjmy się więc tym propozycjom. Z naszej książki dowiedzą się Państwo, jak zaplanować pierwsze spotkanie z nowo przybyłym uczniem, rozpoczynając jego integrację z zespołem klasowym, przy jednoczesnym rozwijaniu słownictwa związanego z nazwami krajów i języków. Jak kontynuować integrację zespołu klasowego, podkreślając podobieństwa między uczniami. Jak dzięki literce tabu zarządzać aktywnością ucznia wielojęzycznego w taki sposób, aby nie zdominował on i nie onieśmielił pozostałych uczniów przy jednoczesnym wykorzystaniu jego potencjału językowego. Co więcej, dowiedzą się Państwo również, jak wspierać uczniów migrantów w rozwijaniu sprawności pisania pod kątem egzaminu ósmoklasisty, jak pomóc tym uczniom zrozumieć polskie polecenia egzaminacyjne, wykorzystując do tych celów również potencjał zajęć zdalnych. Ponadto z naszej książki dowiecie się Państwo, jak wspierać trening strategii uczenia się przy wykorzystaniu portfolio językowego, jak wykorzystać kalendarz świąt nietypowych w integracji zespołu klasowego oraz co mają wspólnego pizza Lexicana i nauczanie słownictwa przez zabawę. Podsumowując, poprzez naszą publikację, nasz projekt, staramy się towarzyszyć nauczycielom i uczniom w tej ich wspólnej drodze, pokazując kierunki i rozwiązania zainspirowane zarówno zidentyfikowanymi problem, problemami, ale również dobrymi praktykami naszych rozmówców, nauczycieli. Bez ich pomocy i gotowości do podzielenia się swoimi historiami nie udałoby nam się zrealizować tego projektu. Dlatego z tego miejsca chciałobyśmy im jeszcze raz serdecznie podziękować za udział w naszym badaniu.
Profesor Dorota Werbińska recenzuje. Temat książki jest aktualny, ważny i potrzebny i ja w zupełności się z tym zgadzam. Sytuacja na Ukrainie sprawiła, że obecność uczniów z doświadczeniem migracji w naszych szkołach stało się normą. Naszym zadaniem jest nie tylko edukować, ale pełnimy również funkcję opiekuńczo-wychowawczą i ta książka pomaga nam w spełnianiu tej misji. To świetna pozycja zarówno dla nas nauczycieli, ale również dla dyrektorów szkół i pedagogów szkolnych. Spotkajmy się na wspólnej drodze.